Cześć, jestem Paweł, a dzisiaj zajmiemy się kolejnym zagadnieniem związanym z bryłą sztywną, czyli momentem bezwładności. Czym jest ów moment bezwładności? Jest to wielkość określająca, jaką masę ma bryła, ale także w jaki sposób ta masa jest rozmieszczona względem wybranej osi obrotu. Im dalej od osi obrotu jest masa, tym większy będzie moment bezwładności, czyli ciało trudniej będzie wprowadzić w ruch obrotowy. I tutaj musimy się cofnąć do dynamiki zwykłej, czyli takiej bez bryły sztywnej, i przypomnieć sobie pojęcie bezwładności w ogóle. A więc bezwładność jest to cecha ciała wskazująca na jego niechęć do zmiany stanu ruchu na spoczynek i spoczynku na ruch. I miarą bezwładności jest masa. A więc jeżeli masa ciała jest duża, to wówczas należy użyć dużej siły, aby ciało wprowadzić w ruch i dużej siły, aby takie ciało zatrzymać. Jeżeli masa jest mała, to wówczas siła potrzebna do poruszenia i do zatrzymania ciała jest niewielka. To wynika wprost z drugiej zasady dynamiki Newtona. Podobnie jest z momentem bezwładności, czyli jeżeli moment bezwładności jest duży, czyli dużo masy znajduje się daleko od osi obrotu, to wówczas trudno nam będzie rozkręcić takie ciało względem wybranej osi obrotu. Jeżeli ciało jest mało masywne, a masa znajduje się blisko osi obrotu, to wówczas łatwiej będzie nam rozkręcić takie ciało względem tej wybranej osi obrotu. Aby policzyć moment bezwładności bryły, należy podsumować iloczyny mas punktów i ich kwadraty odległości od osi obrotu. I brzmi to średnio, podobnie jak średnio wygląda ten wzorek zapisany z użyciem sigmy. Mam nadzieję, że wyjaśnia się on już po rozpisaniu. I mamy takie szczęście, że dla wielu podstawowych brył powyższe działanie zostało już kiedyś wykonane. Należy wpisać w wyszukiwarkę hasło tabelka momentów bezwładności i zobaczymy taką właśnie tabelkę jak tutaj. Czyli popatrzmy sobie na przykład na walec o promieniu R wysokości H i masie M. I tutaj z boku mamy rozpisane momenty bezwładności dla założonych osi obrotu, czyli na przykład dla osi obrotu Z. Moment bezwładności to 1/2 mr kwadrat. No i tutaj widzimy też to, co ja na czerwono zapisałem, że raczej na fizyce rozszerzonej, no pan od fizyki czy pani od fizyki, no nie każe nam tylko podstawić na małpę czegoś do wzoru, ale może się okazać, że będziemy musieli liczyć moment bezwładności dla jakiejś innej osi niż ta, dla której momenty mamy wymienione w tabelce. Jak sobie z tym poradzić? Tutaj z pomocą przychodzi nam twierdzenie Steinera.
Twierdzenie Steinera jest potrzebne do wyznaczenia momentu bezwładności dla osi obrotu innej niż ta przechodząca przez środek. Patrzymy sobie tutaj na lewą stronę mojej tablicy i jak należy rozumieć ten rysunek i ten wzorek. Mamy już wyznaczony wzorem albo jako liczbę moment bezwładności dla figury tutaj. Mamy moment bezwładności I0 i on dotyczy tylko i wyłącznie sytuacji, gdyby ta figura miała obracać się względem osi B. Jeżeli chcielibyśmy, aby figura obracała się względem osi A, to musimy skorzystać z twierdzenia Steinera w następujący sposób. Nowy moment bezwładności, czyli względem osi A, to będzie moment bezwładności względem osi B, dla której moment bezwładności mamy już wzorem albo jako liczbę, plus md kwadrat, gdzie m to jest masa tego ciała, a d to jest odległość pomiędzy nową i starą osią obrotu. I patrzymy sobie na pierwsze zadanko. Oblicz moment bezwładności litej, jednorodnej kuli o masie 5 kg i średnicy 30 cm dla osi stycznej do tej kulki. Ja już to tutaj narysowałem. Te nasze osie obrotu są do siebie równoległe. Tutaj mamy kulkę. Co to znaczy, że jest lita, że gęstość kulki jest taka sama i nie ma w niej żadnych otworów. Wszelkie dane mamy tutaj już zamienione do układu SI. Oczywiście, jeżeli nasz pan, pani od fizyki podaje nam średnicę, no to pamiętamy, że trzeba to zamienić na promień. Myślę, że tu już nie ma żadnych sekretów. Jeżeli dotarłeś do bryły sztywnej, no to już mniej więcej wiesz, o co chodzi na matfizie i jak to tam wygląda. No dobra, to robimy sobie w takim razie to pierwsze zadanko. Możemy sobie wzrokiem zapisać, jaki jest moment bezwładności dla osi, przepraszam, A. Przeskakujemy sobie do tabelki momentów bezwładności i widzimy, że dla wypełnionej, czyli właśnie litej kulki o promieniu R i masie M, moment bezwładności dla osi obrotu przechodzącej przez jej środek to 2/5 mr kwadrat, gdzie R to jest promień kulki. No to działamy. Zapisujemy sobie 2/5 m R kwadrat. Ja piszę duże R, bo tak mam tutaj oznaczone na rysunku. No dobra, i teraz gdybym podstawił sobie tutaj liczby, to moment bezwładności dla osi A liczę bez żadnego problemu. Podstawmy sobie i A to się równa 2 piąte razy 5 kg razy 0,15 metra do kwadratu. Co tutaj dokładnie wyjdzie, to już pozostawiam Tobie do policzenia. Natomiast widzimy, że jednostka to na pewno będzie kilogram razy metr do drugiej potęgi i taka jednostka nie ma swojej nazwy, po prostu tak to zostawiamy. Kilogram razy metr kwadrat. I możemy teraz już przechodzić sobie dalej. Czyli dostaliśmy polecenie, aby obliczyć moment bezwładności względem osi B. Korzystamy z twierdzenia Steinera, czyli piszemy sobie IB to się równa IA plus MD kwadrat, gdzie D to jest odległość pomiędzy osiami obrotu. Żeby nikt się tutaj nie pogubił, ja oczywiście wszystko, jak to w swoim stylu, staram się sumiennie zapisywać. No to jedziemy i B to się równa IA, czyli te 2 piąte MR kwadrat plus. I teraz patrzymy sobie na rysunek. Jak widać, jak zawsze u mnie są one mega przejrzyste i mega duże. Odległość pomiędzy osiami wynosi R, czyli piszemy sobie MR kwadrat. No i możemy tutaj oczywiście podstawić sobie liczby, ale wygodniej jest to dodać, bo mamy wyrażenia podobne. A zatem zostaje nam 7 piątych MR kwadrat. I jeżeli podstawilibyśmy sobie liczby, to mamy 7 piątych razy 5 kg razy 0,15 metra. No tutaj poprawimy sobie. I obliczenie pozostawiam już Tobie. Jednostka kilogram razy metr do drugiej. Przypominam, taka jednostka nie ma swojej nazwy. Jeżeli filmik był dla Ciebie pomocny, to daj łapkę w górę, zostaw subskrypcję i zapraszam Cię na kolejne materiały dotyczące bryły sztywnej. Na pewno będą się pojawiać, ponieważ przez zdalne nauczanie zorientowałem się, że wielu moich uczniów umie niewiele. Dzięki i do usłyszenia.